Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze squaber kropka com. Zapraszam na takie krótkie podsumowanie, czym różnią się koszyki akcji od na przykład E T F-ów i jak je wykorzystywać, jakie dają zalety, jakie dają, e, tutaj możliwości. Te koszyki, które zostały wprowadzone przez C M C Markets w ostatnim czasie. Moim zdaniem bardzo ciekawy instrument, wykorzystany z głową, pozwoli na, e, no, wykorzystanie potencjału tutaj do granic, e, możliwości. Najczęstsze pytanie, jakie się do tej pory pojawiło, to czym się różnią koszyki akcji od E T F-ów? Otóż bardzo ważną rzeczą, żeby zrozumieć, czym jest w ogóle E T F, czyli Exchange Traded Fund, to jest instrument, który jest to fundusz inwestycyjny, czyli jakby coś, co jest notowane na giełdzie, jednej, przynajmniej jednej konkretnej, i dzięki temu mamy możliwość zakupu tych E T F-ów za pomocą pośredników w postaci brokerów czy domów maklerskich. Przez różne podmioty możemy kupować taki E T F, ale ten E T F jest notowany na konkretnej giełdzie. Natomiast to, co daje C M C, to jest to kontrakt C F D, czyli kontrakt na różnicę kursową, em, który jest stricte przez nich stworzony w ramach swojej wewnętrznej, e, platformy Next Generation. To pozwala na to, że mamy bardzo znacząco ograniczony koszt. Przy E T F-ach bardzo często zwracać trzeba uwagę na minimalny koszt zawarcia transakcji, mm, albo minimalną prowizję, która wpływa na to, jaki jest ten minimalny opłacalny koszt. E, co więcej, jakbyśmy chcieli inwestować w takie akcje sami koszykowo, to niestety wychodzi to bardzo drogo. My zrobiliśmy takie podsumowanie, e, takiego koszyka przykładowego. Tutaj wzięliśmy pod uwagę koszyk, e, akurat technologie umożliwiają-, umożliwiające współpracę. Jest to dziesięć spółek, takich jak Apple, Adobe, Microsoft, Alphabet, Intel i inne, które mają określoną swoją wagę w portfelu. Tutaj akurat ten, to, te wagi są podane, czyli piętnaście przecinek trzydzieści trzy procent, czternaście przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent i w ten sposób są tworzone te portfele. Nie mamy wpływu na to, jaki ten udział danej spółki jest, ale jest to tworzone przez komitet inwestycyjny w C M C Markets, więc jest to stworzone przez profesjonalistów odzwierciedlające najlepszy wpływ poszczególnych spółek na cały sektor. Więc tutaj na pewno są ujęte takie rzeczy jak wielkość, jak dynamika tych kursów i tak dalej, i tak dalej. Jakbyśmy wzięli taki koszyk, em, jedną jednostkę takiego koszyka, który jest warty siedem tysięcy dolarów, akurat około siedem tysięcy dolarów, e, no to tutaj musielibyśmy kupić odpowiednią ilość poszczególnych akcji, tak? W tym przypadku Apple byłoby to, e, piętnaście procent tego wartości, te-, tego całego koszyka, co by dawało depozyt około dziesięciu czy tysiąca pięciu, pięćdziesięciu dolarów i tak każda spółka osobno obliczona, co daje nam sumaryczną prowizję na poziomie siedemdziesięciu dolarów. I to jest związane z tym, że na giełdzie w Ameryce, jak chcemy inwestować za pomocą C F D czy innych domów maklerskich w Polsce, to niestety ta minimalna prowizja zazwyczaj jest dość duża.
E, tutaj akurat prowizja na akcjach amerykańskich wynosi dwa centy za jednostkę, natomiast to minimalnie siedem dolarów. I tutaj warto o tym pamiętać, dlatego że całkowity koszt zawarcia takiego koszyka, jakbyśmy chcieli to zrobić na własną rękę, to by było siedemdziesiąt dolarów, natomiast w przypadku samego koszyka to są takim kosztem podstawowym przy otwarciu jest spread. Nie ma prowizji, a spłaci się tylko spread. I spread wynosi cztery dolary, więc mamy tutaj odpowiednik czterech dolarów zamiast siedemdziesięciu. Jest to ogromna różnica, dziewięćdziesiąt trzy procent taniej, co powoduje automatycznie, że to jest po prostu bardzo, bardzo opłacalne. Co więcej, taki koszyk można podzielić, tak? Czyli nie kupić od razu całego, tylko można kupić połówkę, to jest najmniejsza wartość, co znowu zmniejsza, tak? Z siedmiu tysięcy dolarów wartość pozycji do trzy i pół wartości pozycji, a prowizja wtedy też spada. W sensie nie prowizja, tylko spread, bo spread jest bezpośrednio związany z wielkością pozycji, więc jeżeli przy jednej jednostce kosztuje cztery dolary, to przy pół jednostki będzie kosztował dwa dolary. A minimalna prowizja przy akcjach niestety nie maleje, tak? Bo ona zawsze jest te siedem dolarów. Więc jeżeli mamy dużo depozytu i chcielibyśmy sami tworzyć taki koszyk, to oczywiście. Natomiast jeżeli mamy trochę mniejszy depozyt, to myślę, że jest to bardzo ciekawa alternatywa, która pozwala na skorzystanie z wielu ciekawych koszyków, bo jeżeli popatrzymy na to, jakie koszyki są dostępne w C M C Markets, to mamy takie jak narzędzia współpracy, życie w sieci, czyli takie pogrupowanie to w branże, które są bezpośrednio ze sobą, czy spółki bezpośrednio powiązane ze sobą, nie, takie jak banki Wielka Brytania, Europa, U S A, energia odnawialna i tak dalej, i tak dalej. Takich koszyków jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, przepraszam. Mamy wśród nich na przykład producentów gier, serwisy streamingowe. W ostatnim czasie yy, właśnie zarówno te dwie branże, zarówno gaming, jak i właśnie branża związana z serwisami streamingowymi, przeżywały boom. Jak weźmiemy sobie notowania Netflixa, za chwilkę pokażę na platformie, to zdecydowanie tutaj był boom na te akcje, związane właśnie z tym, że ludzie siedzieli w domach, nie mieli co robić, więc kupowali Netflixa. Co więcej, wcześniej był premiera Wiedźmina, która też przyciągnęła bardzo wiele osób. To powodowało, że warto było inwestować w takie serwisy. Nie tylko Netflix, ale także inne przeżywały boom. I to można powiedzieć, że jest pewna grupa akcji, którą chcielibyśmy mieć w danym momencie. W skład takiego indeksu wchodzi Netflix, Amazon, Roku, Apple, Alphabet, tak, wszystko, wszystkie te firmy, które dają możliwość streamingowego oglądania filmów czy, czy własnych produkcji. Każdy udział tutaj jest wyszczególniony, więc wiemy dokładnie, co kupujemy w ramach takiego koszyka. Takich koszyków, tak jak wspomniałem, jest dwadzieścia dwa. Tutaj możecie sobie zobaczyć wszystkie koszyki, pooglądać, jak to wygląda, też zobaczyć analizę branży. Też tutaj warto sobie to obejrzeć, tak? Czyli poznać jakby specyfikę, ale także i co stoi za tą branżą w postaci takiej analizy. Natomiast jak popatrzymy na platformę, to tutaj warto zwrócić uwagę, że na rachunku demonstracyjnym też możecie sobie te koszyki podejrzeć. Przez miesiąc czasu macie zarówno dostęp do giełdy amerykańskiej, jak i właśnie koszyków akcji. Natomiast później na rachunku rzeczywistym to już bez ograniczeń. No i tutaj bardzo ważne jest to, że można sobie spokojnie popatrzeć, jak wyglądają notowania poszczególnych rzeczy. Na przykład jak weźmiemy, tutaj już mam przesortowane te koszyki akcji i weźmiemy to, co jest aktualnie otwarte, ponieważ normalnie koszyki akcji bodajże osiemnaście z dwudziestu dwóch są notowane w trakcie sesji amerykańskiej, czyli między piętnastą trzydzieści a dwudziestą drugą. I to ma swoje plusy i minusy, ale myślę, że w przypadku Polaków dużo plusów, dlatego że po pracy możemy inwestować, więc to sprawia nam dodatkową gdzieś tam możliwość doglądania wtedy, kiedy rynek jest otwarty, a my już jesteśmy po pracy albo u schyłku pracy. Natomiast mamy też banki europejskie czy banki Wielka Brytania, która pozwala na to, aby tutaj handlować w trakcie sesji europejskiej. Dzisiaj akurat banki, ten in-, koszyk akcji Banki Europa spada o jeden przecinek trzydzieści siedem procent, widać, że banki sobie nie najlepiej radzą. Depozyt zabezpieczający w przypadku, zawsze można sprawdzić sobie dla każdego instrumentu w C M C Markets, wchodząc w instrument, informację o instrumencie. Tutaj dla Banki Europa, dla mnie, ponieważ jestem inwestorem profesjonalnym, on wynosi trzy i pół procent, czyli tutaj ta dźwignia jest dość wysoka. Natomiast normalnie, tradycyjnie dźwignia jest jeden do pięciu, czyli depozyt zabezpieczający wynosi dwadzieścia procent. Inaczej mówiąc, jak tutaj byśmy teraz otworzyli, próbowali otworzyć pozycję długą o wartości jednej jednostki, czyli o wartości dziesięć tysięcy siedmiuset czterdziestu dwóch złotych, to mój depozyt wynosi trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery złote, ale dla normalnego rachunku klienta detalicznego taki depozyt wynosiłby nieco ponad dwa tysiące złotych i to jest depozyt, który trzeba mieć, taką kwotę, którą trzeba mieć na rachunku, aby otworzyć taką pozycję. Więc tutaj zobaczcie, jak zmniejsza się wymóg kapitałowy, żeby taką pozycję otwierać, ale pamiętajmy, inwestycje z dźwignią finansową zawsze związane są z ryzykiem. Wprawdzie klienci C M C Markets, em, mają ochronę przed saldem ujemnym, czyli nie możecie stracić więcej, aniżeli zdeponowaliście u danego brokera, w tym przypadku C M C Markets. E, to jest duże ułatwienie przy handlu na C F D, także jednak tutaj te zabezpieczenia są dodatkowe. Natomiast, e, bardzo ważną kwestią jest to, żeby zawsze przy otwieraniu pozycji tak dobrać jej wielkość, aby ryzyko, które podejmujemy, było dla nas możliwe do poniesienia. I tutaj mamy też bardzo fajnie narzędzie stworzone, dlatego że możemy od razu ustawić zlecenie oczekujące, na przykład pod tym cieniem, e, czyli tutaj to by były poziom około dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć, dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć i tutaj mamy od razu policzoną wartość, że to by było sto siedemdziesiąt złotych, tak, od tej ceny do tej ceny. E, take profit można też sobie od razu wyliczyć, to na przykład niech będzie dwa tysiące osiemset punktów, No i tutaj będziemy mieli wartość podaną, tak? I to będzie tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery złote. Jeżeli, e, uważasz, że Ciebie stać na taki stop loss, no to wtedy możesz taką transakcję podjąć. Natomiast przede wszystkim zawsze trzeba sprawdzić te ryzyko przed otwarciem pozycji i dobrze je wykalkulować, aby nie ponosić tego ryzyka zbyt dużego. Pamiętajmy też, że tu są luki między sesjami, dlatego że notowania są, e, od piętnastej trzydzieści do dwudziestej, jeżeli, dwudziestej drugiej, jeżeli chodzi o indeksy czy koszyki akcji związane z rynkiem amerykańskim. Natomiast jeżeli chodzi o indeksy akcji związane z rynkiem europejskim, to między mm, tutaj dziewiątą a piętnastą, y, a siedemnastą. I to tutaj też macie wszystko, e, wszystko rozpisane, tak? Macie informacje o tym, czy jest gwarantowany stop loss, e, czy też pozycje krótkie są dozwolone. To zależy od, em, od danej giełdy też, czy umożliwia tutaj takie, takie możliwości, tak? A tutaj macie poniżej napisane godziny od dziewiątej do siedemnastej trzydzieści oraz koszt utrzymania pozycji. Ja powiedziałem do tej pory o spreadzie. Spread jest kosztem utrzy-, otwarcia pozycji. Tutaj mamy dwa euro akurat na Banki Europy. On jest zawsze podany między jedną ceną a drugą. Spread to jest różnica między ceną kupna a ceną sprzedaży. Natomiast swap to jest koszt utrzymania pozycji, a w przypadku mm, akurat, e, koszyków akcji on wynosi akurat w przypadku tego konkretnego instrumentu, e, zero, czy prawie jeden procent w skali roku, jeżeli kupujemy, a dwa przecinek trzy, e, dwa przecinek cztery prawie procent, jeżeli sprzedajemy. E, a tutaj są akurat pozycje krótkie nie-, niedozwolone, więc nie da się tego sprzedać, można tylko kupować. E, natomiast inne akcje, czy inne koszyki akcji, na przykład, e, amerykańskie, tam będą dozwolone pozycje krótkie. I teraz jak należy rozpatrywać ten koszt? Zawsze liczymy dany procent, jeżeli przeliczamy go na koszt dzienny, tak? Czyli ile nas będzie utrzyma-, e, koszt utrzymania pozycji przez noc wynosił, to dzielimy sobie dany procent, na przykład jeden procent, który tutaj mamy dla pozycji kupna, przez trzysta sześćdziesiąt pięć, bo to jest dla roku, więc trzysta sześćdziesiąt pięć dzielimy. No i w ten sposób otrzymujemy, e, wartość pro-, e, te-, tego swapu, ym, jednodniowego. I wtedy przeliczamy tę wartość, która nam wychodzi, przez wartość nominalną transakcji, czyli w tym przypadku dziesięć tysięcy siedemset dwadzieścia siedem złotych. Więc ten koszt nie jest finalnie taki duży, dlatego że jeżeli przeprowadzimy tą zaawansowaną matematykę, czyli podzielimy zero dziewięć dziewięć siedemdziesiąt przez trzysta sześćdziesiąt pięć, wychodzi nam dwie dziesiąte, e, a to jeszcze mniej, tak, procenta, więc podzielimy jeszcze przez sto, no to jest odpowiednia liczba i mnożymy razy, mm, e, dziesięć tysięcy siedemset dwadzieścia siedem złotych, czyli co, e, co noc, jeżeli będziemy utrzymywali taką pozycję, dwadzieścia dziewięć groszy, trzydzieści, e, no dwadzieścia dziewięć groszy zostanie z naszego rachunku, e, pobrane jako koszt właśnie utrzymania tej pozycji dla tego konkretnego koszyka akcji. Jeżeli wzięlibyśmy koszyk o wyższej wartości, na przykład dwudziestu tysięcy złotych, no to wtedy ten koszt też odpowiednio będzie wyższy, bo zawsze liczymy to od wartości nominalnej transakcji. Jeżeli natomiast zmniejszymy tutaj jednostki na zero przecinek pięć, czyli do wartości minimalnej, to spada nam wartość nominalna i też obliczenie, e, tego kosztu utrzymania pozycji liczymy właśnie od tej kwoty, tak? Czyli w tym przypadku będzie po prostu o połowę niższy. Dlatego koszyki akcji są przyjazne w samym inwestowaniu, są łatwiejsze niż jakbyśmy sami mieli konstruować taki portfel, dużo prostsze w zarządzaniu też, no bo tutaj jakby nie patrząc, e, zarządzamy jedną pozycją, a nie na przykład koszykiem dziesięciu akcji, które trzeba nadzorować, czytać raporty, e, sprawdzać wszystko, co się dzieje i co więcej dokonywać dziesięciu różnych transakcji, operacji i nadzoru. To jest dużo, dużo, dużo prostsze. Możemy też dodatkowo analizować, porównywać. Tutaj brałem niską skalę, ale możemy wziąć wykres dzienny, porównać, jak wygląda wykres Banki Europa do na przykład Banki Stany Zjednoczone, jak się zachowuje sektor w jednym i w drugim momencie. Wykorzystywać dodatkowe narzędzia dane ze strony C M C Markets, takie jak kalendarz makro, mm, jak, e, pozycje klientów. Tutaj akurat dla banków one są dość, e, jednostronne, bo muszą być, bo nie ma pozycji, e, pozycji tutaj krótkich, ale jeżeli weźmiemy już F T S E sto, to zauważmy, że tutaj, e, możemy popa-, po-, popatrzeć na to, w jaki sposób, e, poszczególni klienci inwestują. W tym przypadku pozycje długie ma większość klientów, e, zarówno, e, najlepszych, tak, tutaj w ogóle ta przewaga jest ogromna, jak i tych klientów, którzy ogólnie są brani pod uwagę. C M C Markets posiada mm, około sześćdziesięciu tysięcy klientów, czyli jest to naprawdę baza już dość solidna do tego, żeby mówić o jakiejś statystyce. W związku z tym na najbardziej płynnych instrumentach, popularnych, ta miara jest naprawdę niezwykle ciekawa, która pokazuje, jaki jest sentyment, e, na, na rynku. Do tego zach-, e, zachęcam serdecznie, żeby też poznać tą platformę, przeanalizować sobie dobrze funkcjonalności, które się dzieją, bo, e, tutaj mm, na przykład jak weźmiemy sobie jeszcze instrumenty, możemy wejść kanał Reuters, który od razu jest przefiltrowany dla danego konkretnego instrumentu, tutaj w tym przypadku dolara do polskiego złotego, ale też może to być akcja konkretna, na przykład Apple, e, czy K G H M, jeżeli inwestujemy na K G H M, więc dodatkowe informacje tutaj pozyskujemy z kanału Reuters. Dla akcji możemy również sięgnąć do komunikatów z Morningstar, Morningstar, gdzie mamy pełną analizę zrobioną, w jaki sposób to, y, można rozpatrywać, tak? Czyli jakie są przepływy pieniężne, jak wygląda cała struktura, jak kurs akcji się, y, tutaj kształtuje, ale przede wszystkim jest to analiza fundamentalna, tak? Czyli mamy, y, tutaj poczynione, ja może powiększę, poczynioną, e, analizę historyczną razem z projekcją, co się może wydarzyć w przyszłości, jeżeli chodzi o kolejne, e, kolejne lata. E, I tutaj też informacja o tym, czy cena jest, e, cena jest tutaj fair value, czyli jakby dobrze wyceniona, czy też, czy też nie. E, więc takie dodatkowe rzeczy tutaj macie dostępne w platformie C M C Markets, dlatego serdecznie zapraszam. A same koszyki akcji, tak krótko już podsumowując, dają możliwość inwestowania w pewną grupę akcji. Dokładnie dwadzieścia dwa koszyki akcji zostały wyszczególnione. Każda grupa akcji składa się z akcji odpowiednio dobranych przez komitet inwestycyjny pod względem udziału w tym koszyku. Co więcej, koszyki pozwalają na obniżenie prowizji do zera, ale kosztem otwarcia pozycji jest spread. Spread jest zdecydowanie mniejszy aniżeli łączny koszt otwarcia transakcji na odpowiednich akcjach przy, przy takim samym depozycie, co powoduje atrakcyjność tych koszyków względem inwestowania samoczynnego w takie akcje. Względem E T F-ów różnica polega głównie na tym, że mamy dostęp do dźwigni finansowej oraz charakterystyki tutaj tak naprawdę, dlatego że jest to dostępne tylko w C M C Markets i ma odzwierciedlać dany koszyk akcji. Ja uważam, że najbardziej wartościowym miejscem do inwestowania jest właśnie, czy jakby sposobem inwestowania jest inwestowanie krótko- lub średnioterminowe, czyli z nastawieniem na złapanie swinga, ruchu, a nie trwania w konsolidacji w długim terminie. Dywidendy są tutaj doliczane do kursu, czyli w momencie, w którym pojawia się dywidenda, jest odliczana od ceny, spada cena, co jest naturalną rzeczą, ale dodatkowo będzie doliczony swap dodatni, który po, jakby zrekompensuje tą, ten spadek na wartości ceny. E, więc tutaj jakby dywidenda jest neutralna, czyli analogicznie jak to jest w przypadku E T F-ów. To wszystko powoduje, że koszyki akcji są bardzo atrakcyjne dla osób, które szukają właśnie inwestowania branżowego, które chciałyby to robić po niskim koszcie i robić to w sposób bardzo świadomy, konkretny, przy wykorzystaniu dźwigni lub nie, bo nie musicie z dźwigni finansowej korzystać. Jeżeli masz na rachunku dziesięć tysięcy złotych i otwierasz wartość nominalną transakcji o wartości dziesięć tysięcy złotych, to tak naprawdę dźwigni finansowej nie wykorzystujesz. Ona jest dostępna na rachunku i broker zabezpieczy tam te dwa tysiące złotych pod pozycję, a osiem tysięcy będziesz miał wolne, ale nie musisz wcale z tych ośmiu tysięcy złotych korzystać, to od Ciebie zależy. Minimalna wielkość pozycji jest na tyle atrakcyjna, że pozwala na korzystanie z tego praktycznie wszystkim inwestorom, co dodatkowo zwiększa tutaj właśnie elastyczność, bo dużo E T F-ów jest zdecydowanie droższych w zakupie, tak? Te minimalne koszty utrzymania, czy minimalne koszty transakcyjne są tutaj zdecydowanie wyższe. Dlatego serdecznie zachęcam do tego, żeby się przyjrzeć, przeanalizować, wykorzystywać te instrumenty także do analizy, bo jak popatrzymy chociażby na producentów gier czy innych instrumentów, no to tutaj mamy, widać bardzo ładny trend wzrostowy, który można wykorzystywać oczywiście, kiedy cena podąża z nami, a jak się rynek zacznie odwracać, to wykorzystać do shortowania. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że odpowiedziałem na wiele pytań. Jakby były kolejne, to dawaj znać w komentarzu lub u nas na czacie w aplikacji squaber kropka com. A teraz życzę udanego tygodnia. Pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.